Mordeczki, moi mili, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności z naciskiem na zdrowie, bo jak wszyscy będziemy mieli zdrowie, to i reszta będzie. Będzie i kasa, będzie i szczęście, i będzie się działo w ogóle. I to będą takie nietypowe życzenia, bo po prostu chciałbym Was wszystkich obdzwonić, ale nie dam rady. Choćbym bardzo, bardzo chciał, dlatego robię to w formie filmu i mam nadzieję, do każdego z Was dotrze. Każdej osoby, która mnie obserwuje, z którą się znam bliżej bądź dalej i tak samo do osób, które są do mnie nastawione negatywnie. Mam nadzieję, że wszystkim będzie się układało jednakowo dobrze i byle do przodu, mordeczki moje. W zdrowiu, w szczęściu i w pomyślności. I oby do następnego roku. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie ja w swoim imieniu i w imieniu mojej firmy i rodziny. Trzymajcie się bardzo. Dziękuję, że jesteście.